Skrypty, które mają się uruchomić po nadaniu komunikatu start gry, powinny zaczynać się od bloku z napisem Kiedy otrzymam. Znajdziesz go w kategorii zdarzenia. Pierwszy skrypt zbuduj dla tła. Po otrzymaniu komunikatu zmień tło na tło gry. Pokaż zmienną liczba punktów i zatrzymaj skrypt. Kolejny skrypt będzie dla duszka kulki. Po otrzymaniu komunikatu start gry pojawi się on na scenie w wylosowanym miejscu. Skorzystaj z bloków w kategorii Wyrażenia. W skrypcie dla duszka kota określisz zwiększanie zmiennej czas do momentu, aż osiągnie wartość dwadzieścia. Użyj bloku Powtarzaj aż. Działa on w ten sposób, że program powtarza umieszczone w nim polecenia, dopóki nie zostanie spełniony warunek po słowie aż. Czyli kiedy zmienna czas będzie równa dwadzieścia, duszek nada komunikat przegrana.